Cześć. Chciałem wam przedstawić Pusię i Pomponika. Pusia mi tutaj, widzę, ładnie czyści kurtkę, tak? Czyścisz mi kurtkę. Chyba ta kurtka jest trochę brudna, <laughs> trzeba ją wyczyścić, co? To jesteś dobra. Ej, tylko bez skubania, bo już mi wczoraj ten gumiś porwał jedną kurtkę. No spokojnie, spokojnie. Pusia w pewnym momencie nawet tak chciała mnie troszkę ugryźć, a ty chciałaś, ej ty, co ja tutaj widzę? Ja myślałem, że ty będziesz taką słodzinką, a ty tutaj widzę, że ten trochę, no chodź, chodź, ty może będziesz trochę grzeczniejszy od mamy, tak, ale jesteś śliczny. Ja chciałbym wam podziękować za pomoc w uratowaniu tych dwóch słodziaków, za pomoc w uratowaniu Pomponika i Pusi, którzy właśnie zwiedzają swój nowy dom. Kręcę ten film tutaj w stajni. Na dworzu jest paskudna pogoda. Pada deszcz. Śnieg cały stopniał. Nie tak miały wyglądać te święta. Jakoś tam jak byłem u tego handlarza, to ta Pusia mi się wydawała mniejsza. <laughs> Tak samo Pomponik. A teraz tu widzę, że to są całkiem duże kucyki. Całkiem duże. Chodź. Raz przyniosę ci marchewkę. Chcesz marchewkę? Jaki ty jesteś ładny, jakie masz fajne loczki tutaj. Jakie masz fajne loczki na grzywie. Pójdziesz zaraz się bawić z tymi naszymi kucykami, to zobaczysz, jak będzie fajnie. Idę marchewkę ci przyniosę, chodź. Mam tutaj taki specjalny składzik. Marchewki, jabłka są. Wezmę im marchewki. Jakieś jabłko też. Te jabłka to przywiózł Paweł z Katowic. Był u nas w prezencie. No, kto chce jabłko, kto chce marchewkę, co? Ty dostaniesz jabłko. Tak. A Pomponik dostanie marchewkę. Wiadomo. Wszystkie kucyki lubią jabłka i marchewkę. Jeszcze się nie spotkałem, żeby któryś nie lubił. A, ale ty masz fajną czuprynkę. Ale ty masz fajną czuprynkę. Nie odpychaj go. Nie odpychaj go. Taka z ciebie mama, co? Masz marchewkę. Taka z ciebie mama. Już nie pamiętam, czy w tym filmie wam dziękowałem, czy nie, ale tak. Ale dziękuję jeszcze raz za uratowanie Pomponika i Pusi. I przy okazji chciałbym wam życzyć spokojnych, wesołych świąt w gronie najbliższych, w gronie swoich zwierzaków, jeżeli macie takie. Ja jutro tu przyjadę do stajni i będę nasłuchiwał, co tam mówią o nas te czteronogi słodkie. Dziękuję za wszystko. Pozdrawiam. Pozdrawiam też Pomponik. <laughs> I Pusia. Co? Fajne? Fajne marchewki, fajne jabłka. Fajne. No, tutaj jest fajnie. A ty to coś za bardzo uszy kładziesz po sobie, wiesz co? No, bo rozumiem problemy. Cześć.